Cześć, witajcie. Dzisiaj kilka słów dotyczących podłogówki, podsumowania tego etapu, bo jesteśmy świeżo co po ogarnięciu rurek pod ogrzewanie podłogowe. Nie robiliśmy tego etapu samodzielnie. Ten etap był po stronie ekipy hydraulików, którzy tutaj różne wcześniejsze instalacje wykonywali w naszej nieruchomości. Na końcu powiem Wam o kosztach, jak one się kształtowały, ile zapłaciliśmy za ten etap. Tanio nie było, ale nie chcieliśmy tego robić sami, bo się po prostu na tym nie znamy i ja bym tak osobiście tego nie zrobił. Nie rozplanowałbym tego w ten sposób. Nawet być może mając projekt, pewnie miałbym z tym problem. Aczkolwiek jest to do zrobienia, ludzie robią to sami, więc tutaj myślę, że indywidualna decyzja, czy wykonujemy to samodzielnie, czy po prostu zlecamy ten etap komuś, kto ma wprawę, ma sprawność w układaniu tej instalacji ogrzewania podłogowego. No i spójrzcie, jak to wygląda. Zacznijmy od garażu. Garaż, dwie pętle. Te pętle też wchodzą w kotłownię. Tu mamy rozstaw co trzydzieści centymetrów. Nie jest gęsto. No, ta strefa ma być delikatnie dogrzewana, stąd też tutaj będą te ściany ocieplane, żeby ograniczyć przenikanie tego chłodniejszego powietrza w mury budynku. Tu też będzie sufit ocieplany dodatkowo piątką, tak żeby ograniczyć te straty ciepła gdzieś na poddaszu. Tutaj mamy zaprojektowane e, takie trzynaście czternaście stopni w tym garażu, e, stąd też e, taki, a nie inny rozstaw e, tych rurek jest tutaj. E, instalacja kończy się tak e, półtora metra, metr dwadzieścia przed progiem bramy garażowej. No tam jest strefa narażona na jakieś przemarzanie, aczkolwiek my tym progiem i tak zabezpieczaliśmy. Materiał podwieszam Wam w Waszym prawym górnym rogu, tak żebyście sobie mogli go obejrzeć na spokojnie. Więc tam ryzyko trochę ograniczyliśmy przemarzania, no i tak ta strefa jest y, najbardziej narażona na to, żeby gdzieś y, tutaj jakieś problemy występowały. Tak jak mówiłem, dwie pętle y, w garażu. Y, te pętle garażowe, one też tutaj są w kotłowni. Tutaj też jest ten rozstaw y, E, tutaj mamy co dwadzieścia centymetrów, tak jak widzicie, widać to po tych kratkach, to dwadzieścia centymetrów jest to porozkładane. Tam mamy pozostawioną tą strefę, bo tam będą wszelkiego typu urządzenia. E, tutaj będzie zbiornik, e, zbiornik na wodę taki przeponowy, tu będzie pompa ciepła stała, nawet jest tak mniej więcej wyrysowana, dokąd będzie, do, gdzie będzie stała, za tymi wszystkimi przewodami. E, no i tu będzie bufor do podłogówki, no bo mamy ogrzewanie strefowe, a w związku z tym, że tu jest ogrzewanie strefowe, to taki bufor do podłogówki musi występować, żeby gdzieś akumulować to ciepło, e, i móc, e, tymi strefami swobodnie sterować. E, no więc kotłownia i garaż to jest właściwie, właściwie tutaj, e, jedna strefa grzewcza, e, i regulowana z termostatu, który będzie tutaj, e, na tej ścianie. O, tutaj mamy te przewody internetowe. Tu będzie termostacik zawieszony, a więc będzie można tym ogrzewaniem w tych pomieszczeniach sterować, podnosić, obniżać i, i jakoś tym zarządzać. E, w wiatrołapie i w pozostałych pomieszczeniach rozstaw jest to dziesięć centymetrów. E, no i spójrzcie, jest to ładnie ułożone. Naprawdę chłopaki, układając to, e, ułożyli to w taki sposób, żeby ta strefa była w, na odpowiednim poziomie dogrzewana. E, tutaj się dzieje dużo, naprawdę mega dużo, bo, bo tych pętli tutaj nawet nie wiem ile jest, nie policzę wam nawet dokładnie ile tu jest pętli, ale tu ich jest sporo. Raz, dwa, trzy, tutaj cztery, pięć, no siedem może jest tutaj pętli, albo i lepiej. E, wszystko się błyszczy, ale długo to się nie poświeci, tak jak teraz odbija nam się tutaj światło od tej folii. No bo w poniedziałek mamy posadzki, mamy wylewki. Tu jest zostawiona przestrzeń na lodówkę. Dużo inwestorów nie robi ogrzewania podłogowego pod meblami. Nam doradzono, żeby to zrobić z tego względu, że no to mamy mur zewnętrzny i warto, żeby ta ściana była też, ta powierzchnia była dogrzana, tak żeby nie przemarzało gdzieś i nie stwarzało to problemów w przyszłości. Nie wiem, czy jest to zasadne, czy nie. Są dwie szkoły, tak myślę. I to od wykonawcy zależy i od inwestora, co wykona u siebie. My posłuchaliśmy się tych panów, którzy nam to wykonywali i po prostu tylko tam, gdzie lodówka będzie stała, tam mamy e, zrobioną lukę w tym ogrzewaniu podłogowym. Na pozostałej powierzchni co dziesięć centymetrów Ten rozstaw jest. Starannie wykorzystali jakby cała przestrzeń, no nie, nie mamy pominiętych jakichś elementów. E, e, tutaj myślę, że no, wygląda to naprawdę fajnie i tak mocno subiektywnie podchodzę do tej oceny. Ja bym tak na pewno nie ułożył tego, e, jak to oni zrobili. E, tutaj łazienka, tam będzie odpływ liniowy, stąd też w tym miejscu e, nie mamy tego ogrzewania. Tu będziemy jeszcze z panami się umawiać, jak to, ile miejsca zostawić na ten odpływ, bo jeszcze nie wiem, jaki tu będzie szeroki prysznic, ale to będziemy myśleć. W gabinecie, słuchajcie, mamy, mamy dwie pętle tutaj. Tak jak widać to na dołączonym obrazku. Jedna pętla, druga pętla. Też bardzo ładnie wykorzystali całą przestrzeń, rozplanowali to w taki sposób, żeby nie było tutaj e, takich miejsc, które by nie były dogrzewane. Na górze. No i oczywiście w progach mamy otuliny. Nie wiem, po co to się robi, ale najwyżej w komentarzu dajcie mi znać, po co to się robi. No ale tam pewnie będą jakieś dylatacje i tak dalej, więc być może jakaś to jest forma, forma osłony, jak coś będą nacinać tutaj. No i kotłownia jeszcze. W kotłowni no tutaj mamy splot tych wszystkich obwodów, które wychodzą, no bo tu mamy rozdzielacz. On tu ma dwanaście stref na dole, dwanaście obwodów ma tutaj, a na dole mamy pięć stref grzewczych, więc będziemy to dzielić na pięć stref, te wszystkie obwody, które tu są porobione. No ale tych jest łącznie jest dwanaście. Nie będę wam teraz tego otwierał, ale uwierzcie mi na słowo, tu pod schodami nie ma tej przestrzeni, bo tam nie wiem czemu. No to pewnie nie było to sensu jakiegoś większego, żeby to robić. Na górze idziemy na górę. Na górze też się dzieje dość dużo. Oni od góry zaczynali w ogóle. No jest łazienka. Jest łazienka, tutaj będzie też prysznic, odpływ jest pozostawiony na odpływ liniowy. Um, hmm. Tam będzie zabudowa, więc trochę się odsunęli od tej ściany, bo to będzie zabudowa, ona będzie pewnie jakąś jeszcze wełną wypchana, bo mi został worek wełny, więc sobie tam powpycham, żeby tego nie wyrzucać, nie utylizować. To od środka sobie doszczelnię. Hmm, tutaj mamy pralnię, no i stąd i tu się wszystko zaczyna na górze.
Bo tu jest ten rozdzielacz natynkowy. No my się zdecydowaliśmy na natynkowe rozdzielacze, skrzynki rozdzielcze, z tego względu, że po prostu to będzie przykryte blatem. Tu będzie taki spory blat w tym miejscu i nawet tego nie będzie widać, bo, bo, bo tutaj będą pewnie jakieś kosze na pranie w tym miejscu zasłaniały nam tą naszą rozdzielnicę do podłogówki. Tu jest czternaście obwodów na górze i łącznie siedem stref grzewczych niezależnych, każda ze swoim termostatem. Właściwie każde pomieszczenie będzie miało termostat oprócz, oprócz korytarza, bo na korytarzu tutaj widzicie jest jakby przelot do innych pomieszczeń, więc tutaj ta strefa jest, jest taka bardziej rozbiegowa gdzieś do, do tych pętli, które gdzieś tam dalej będą dojeżdżały. Tutaj nie kładli, bo tu będzie zabudowa, ta ściana będzie dodatkowo jeszcze ocieplona, te rury będą ocieplone, zwłaszcza ta rura będzie ocieplona, bo ona będzie narażona, narażona na to, żeby tam się gdzieś skraplała jakaś wilgoć, więc tutaj będzie to w otulinie pianą, to też pewnie spryskamy, żeby ograniczyć jakieś szumy z tej wentylacji, rekuperacji. Eee, tutaj mamy pokój nad garażem i jest łącznie, i są łącznie trzy strefy z tego co widzę. Jedna, druga, no i tam jest trzecia strefa. Eee, trzecia strefa, trzeci obwód. Trzeci obwód, tutaj będzie termostat w tym miejscu, tutaj będzie termostat, więc będzie można sobie tym sterować. Panowie wychodzili nam, podkuwali się i robili podejścia przez ściany działowe. Tutaj widać jedno, tutaj widać drugie przejście. No i tutaj też dalej poszli do tych pokoi po prostu po linii najmniejszego oporu. I, i słuchajcie, te obwody, one zostały tak zaprojektowane, żeby nie przekraczały osiemdziesięciu pięciu metrów, więc, więc tutaj każdy obwód ma maksymalnie, maksymalnie obwód ma osiemdziesiąt pięć metrów. Tam chyba dopuszczane jest sto dwadzieścia nawet metrów, natomiast no, nam zależało, żeby te przepływy były tutaj na odpowiednim poziomie i żeby te pomieszczenia w miarę, w miarę szybko się nagrzewały. To jest sypialnia, trzy obwody. Tutaj mamy połączenie z garderobą. Tu jest rzadziej, bo tutaj co piętnaście centymetrów, jak widzicie, jest w tej garderobie. No bo to pomieszczenie będzie raz, że małe, dwa, że zabudowane, więc, więc i też jakiś gęstszy rozstaw tutaj nie był konieczny. W pokojach No też jest sporo tego, słuchajcie, tych rurek jest od czorta tutaj. Ja się pytałem, ile tutaj poszło metrów. No i dostałem informację, że poszło między dwa tysiące sto a dwa tysiące dwieście metrów tych rurek. No więc dwa kilometry jest na podłodze, ponad dwa kilometry na podłodze. No i oby to działało sprawnie i żebyśmy z tym nie mieli problemów gdzieś tam w przyszłości. Ja liczę, że nie będzie problemów tutaj żadnych. Instalacja jest nabita powietrzem. Chłopaki wrzucili tutaj trzy bary w te rurki, tak żebyśmy kontrolnie mogli sobie sprawdzić po etapie posadzek, czy nie doszło do jakichś uszkodzeń w tej instalacji. Spróbuję Wam to pokazać, na jakiej zasadzie to możemy sprawdzić. Muszę otworzyć tą rozdzielnicę. Ok. Mamy ją i zaraz, gdzie tutaj jest? A, tutaj jest. Zobaczcie. Mamy tutaj i o, widzicie? Było słychać. Jest powietrze i wystarczy, że po wylewkach wejdę tutaj na górę albo na dół, bo to są te, te wszystkie rozdzielnice są połączone, górna z dolną, więc wystarczy, że albo tu, albo na dole odkręcę ten y, zaworek, zawór, no i sprawdzę, czy, czy po prostu e, dmuchnie mi coś z tego. Jak dmuchnie, to znaczy, że jest ok, bo to będzie oznaczało, że nie doszło do żadnej nieszczelności i tym samym powietrze nam z tej instalacji nie uciekło i mamy szczelność na, ty, na wszystkich odcinkach, na wszystkich pętlach. Te pętle są tutaj na ten moment zrobione tak, że są wszystkie połączone, więc jeżeli gdzieś dojdzie do jakiejś, jakiegoś problemu przebicia, to całe powietrze wywali z instalacji, no i będzie wiadomo po, że gdzieś jest problem, który trzeba będzie zidentyfikować, no i myśleć, jak go naprawić. Liczę, że tak nie będzie, że tak się nie stanie. Trochę zaufania mam, słuchajcie, do, do, do ludzi, którym tutaj powierzam robotę, no bo bez tego się nie da funkcjonować. Bez zaufania w ogóle myślę, że w tych czasach ciężko byłoby komukolwiek funkcjonować. No ale zobaczymy. Będę weryfikował, będę sprawdzał, będę się przyglądał temu, czy tutaj nie ma jakichś problemów.
No i koszty. Słuchajcie, my zapłaciliśmy za e, rozkładanie tej folii, za e, rozłożenie rurek, e, materiał plus robocizna, bo tutaj ekipa zapewniała materiał. E, dwadzieścia tysięcy złotych zapłaciliśmy za ten etap. To nie jest mało. E, dwieście trzydzieści osiem metrów podłogi jest, więc, e, więc trochę tego jest. No ale to tutaj jeszcze były inne rzeczy wykonywane, bo w ramach tego etapu jeszcze, jeszcze fachowcy nam tutaj ogarniali podejście wody. Tutaj pod chudziakiem jest rura, tu podejście wody, tam jeszcze wyjście na, wyjście na ogród i na nawadnianie ogrodu. Tu jest podejście do nawadniania ogrodu. Tutaj będzie woda, tędy, tędy będzie wchodziła. Tutaj będzie wodomierz z filtrami, bo montujemy sobie wodomierz, pomimo tego, że mamy własną studnię, montujemy wodomierz po to, żeby wiedzieć, ile tej wody zużywamy. Dla siebie, tak typowo informacyjnie dla siebie. Tutaj będzie przechodziła przez filtry wodomierz, tutaj będzie zawór, tu będzie zawór, tu wyjś-, wyjście wody na ogród do systemu nawadniania. Tutaj będzie dalej woda wchodziła dołem, tutaj tędy do zmiękczacza, tutaj. Jeżeli powstanie, jeżeli nie powstanie, to od razu będzie stąd szła tutaj do, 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 do naczynia przeponowego. No i to naczynie będzie, tym naczyniem będzie sterował falownik, a więc będzie tutaj czujnik ciśnienia. Jeżeli wykryje, że jest ciśnienie za małe, no to będzie uruchamiał, uruchamiał czujnik falownik. Falownik będzie uruchamiał pompę, no i ona już się będzie dostosowywać swoimi obrotami do zapotrzebowania na wodę, jakie mamy w chwili obecnej. Oprócz tego, że, że wykonywali tą podłogówkę, to też montowali nam tutaj kratki kanalizacyjne. Na początku myślałem, żeby to zrobić odpływ liniowy, ale nie chciało mi się bawić w to, więc jest to proste rozwiązanie, minimalistyczne. Tutaj będzie koperta jakaś ze spadem w tą stronę, więc tutaj mamy odpływ, no i tutaj mamy drugi odpływ, który jeszcze wymaga zaklejenia, tak żeby, tak żeby gdzieś tego nie zabrudzili, nie wybrudzili, nie upaskudzili, aczkolwiek tutaj chyba jest jakieś takie, nie wiem, co to jest, czy to jest docelowe, czy nie. Nie, to chyba się przekręca w drugą stronę. Tak, w drugą stronę to się przekręca i, i, i będzie ok, nie? To jest regulowane, można to podciąć i dopasować. To jest tak ustawione mniej więcej do poziomu tych naszych wylewek, natomiast tu jak przyjdą panowie, zaczną to ustawiać, będą mogli sobie podciąć to i, Obniżyć tą kratkę, tak żeby tutaj ładnie nam to się zgrało. No oprócz tego jeszcze wykonywali tutaj rury freonowe do pompy ciepła, tam też na zewnątrz. Trochę było takiej roboty jeszcze w kotłowni, bo tu musieli doprowadzić rury, pod, podprowadzić tą instalację wodną. No i dwadzieścia tysięcy zapłaciliśmy. Nie jest to mała kwota, bo samemu pewnie połowę można byłoby tego zaoszczędzić, tak mi się wydaje, spokojnie. Nie wiem, jak to wygląda rynkowo też. No, tyle wyszło, tyle wyszło. Zapłaciłem, zapomniałem i lecimy dalej, bo, bo nie ma co się oglądać gdzieś tam na, na innych. Każdy ma inną sytuację, każdy dokonuje innych wyborów. My dokonaliśmy takiego. Jeżeli materiał Wam się podobał, to zachęcam do polubienia tego materiału i oczywiście możecie nam podarować obserwacje. Będę wdzięczny i trzymajcie się. Do następnego.